Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół niego, a on był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd go ściskali. A pewna kobieta od dwunastu lat cierpiała na upływ krwi. Wiele przecierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Słyszała ona o Jezusie, więc zbliżyła się z tyłu między tłumem i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym się choć jego płaszcza dotknęła, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w ciele, że jest uzdrowiona z dolegliwości. Jezus także poznał zaraz w sobie, że moc wyszła od niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął się mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie, widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto się mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta przyszła, zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Upadła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź uzdrowiona ze swej dolegliwości. Gdy on jeszcze mówił, e, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli: twoja córka umarła. Czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł przełożonemu synagogi: nie bój się, tylko wierz. I nie pozwolił nikomu iść z sobą, z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Wobec zamieszania, płaczu i głośnego zawodzenia wszedł i rzekł do nich: czemu robicie zgiełk i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca, matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy, dziewczynko, mówię ci, wstań.
Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem dwanaście lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym nie wiedział i polecił, aby jej dano jeść. Kiedy czytam ten fragment Ewangelii według Marka, mam ciary na plecach. Jestem ciekaw, jakbym się zachował, gdybym był świadkiem wskrzeszenia. W Ewangelii mamy trzy wskrzeszenia. Młodzieńca z Nain, Łazarz i właśnie to, dwunastoletnia dziewczynka. Czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Umarła. Ono śpi, ona śpi, śmieją się z niego, a on spokojnie robi swoje. Mam zawsze ciary na plecach, kiedy słyszę te słowa Talita kum. Dziewczynko, mówię ci, wstań. Ale ten cud wskrzeszenia rozpoczyna się wcześniej. Tam jest bardzo ciekawa postawa, postać tej kobiety, która od dwunastu lat cierpi na krwotok. To jest historia nie kiedyś o kimś. To jest historia o nas, tutaj, teraz. Historia o tym, jaki staje przed Panem Bogiem. To nie jest tak, że człowiek przychodzi do Boga. Jest dokładnie odwrotnie. To Bogu spodobało się przyjść do nas, wyjść nam naprzeciw. To nie jest tak, że ja robię coś wielkiego, bo idę w niedzielę do kościoła, bo, bo dzisiaj w Wysocku e, ślub, czy kiedy będziecie oglądać ten materiał, to, to wczoraj był w Wysocku ślub, ktoś stanął przed Bogiem. Nie. Ktoś stanął przed Bogiem, bo najpierw to Bóg stanął przed człowiekiem. I to jest początek tej Ewangelii. E, Jezus wraca, przeprawia się z powrotem, przeprawia się z kraju Gerazeńczyków, z, z kraju pogańskiego, przychodzi do tych, którzy już trochę wierzą, już widzieli trochę Jego cudów. To Bóg przychodzi do człowieka. I teraz mamy dwie postawy. Postawa tej kobiety i postawa przełożonego synagogi, Jaira. Postawa, jaki ja staję przed tym Bogiem, który do mnie przychodzi. Zalękniony, chowający się, z problemami, bojący się pokazać te problemy Panu Bogu, a tam tym samym też sobie samemu, to kobieta, która od dwunastu lat cierpi na krwotok i nic jej nikt nie pomaga. Czy też postawa Jaira: Panie, pomóż mi, córeczka dogorywa, staję przed Tobą twarzą w twarz, bo Ci wierzę, bo Ci ufam, bo już nie mam nic do stracenia. Jaki staję przed Bogiem? Zalękniony, chowany gdzieś tam z tyłu? Nie jestem godzien. Fałszywa pokora, czy też postawa wiary, odwagi. Boże, pomóż mi. Niesamowite, że Bóg jednakowo traktuje i tych pierwszych, i tych drugich, bo to Bóg przychodzi do człowieka, do mnie i do ciebie.
Żeby zobaczyć, jaki jestem ja przed Bogiem. Żeby zobaczyć, że Bóg do mnie też przychodzi. Warto skorzystać z tego, co mówi Biblia. Po to Pan Bóg opowiada mi o sobie, po to Pan Bóg pokazuje mi, jak przychodził do innych ludzi, jak się na Niego otwierali, bądź nie, żebym teraz to wszystko przyłożył do siebie, uczyć się na cudzych błędach albo na, na cudzej wierze. To jest fajna sprawa. Ta kobieta dwanaście lat cierpi na krwotok, na upływ krwi. Upływa z niej życie. Próbuje się ratować, wydaje całe mienie. Może źle ulokowała swoje życie, może do kiepskich lekarzy poszła. Nikt jej nie pomógł. Ona szuka na łapu capu po kolei. I kiedy wreszcie staje przed Bogiem, proszę zobaczyć, że ona nie staje przed Nim twarzą w twarz. Ona chce gdzieś tam od tyłu się chociaż na chwilkę go dotknąć. Czy ona się przed Nim otwiera? Czy ona wierzy? Czy ona jest zdeterminowana tyle, że Panie Boże, jeżeli Ty mi nie pomożesz, to już nie ma dla mnie ratunku? Czy w tej wierze jest odwaga? A niesamowite, że, że dostępuje uzdrowienia. Że Pan Bóg mimo jej kiepskiej postawy chwyta się tego. I ten Jair, który przychodzi i staje, Boże, moja córeczka dogorywa. Nie wiem, czy był wyprostowany, czy był dumny, czy był złamany. Ciężar życia, ciężar śmierci dziecka, choroby dziecka, ale twarzą w twarz staje przed Bogiem i prosi. I również zostaje przez Jezusa wysłuchany. Nie bój się, tylko wierz. Wiara nigdy do końca nie umarła. Ona może być uśpiona, ona często śpi. Pan Bóg ma swoje sposoby, żeby ją przebudzić. Chodzi o to, żeby wstać. Czy jest to możliwe bez Boga?
OK dwadzieścia cztery T V. Wszędzie, gdzie jesteś. Zawsze, kiedy chcesz.